Stop. Gdzie pan jedzie? Gdzie pan jedzie? Tu nie można jeździć. Gdzie pan jedzie?
Pier... Jesteś, wjeżdżam na stoisko, kurwa. Zaraz po policję zadzwonię.
Jakie stoisko? Nie wolno tu jeździć samochodem.
Na stoisko zadzwonię, wjeżdżam.
Nie wolno tu jeździć samochodem. Tu jest jakiś wjazd?
Kurwa, od dziesięciu lat tu ludzie wjeżdżają, albo od trzydziestu, odkąd ten motopolowy tu jest. I, mo i mlekomat wjeżdża.
Tu jest jakiś wjazd?
Jest tu wjazd chwilowo.
Nie ma tu wjazdu.
Jest tu wjazd. Nie mam, in...
Nie ma tu wjazdu.
nie mam innego, idź do spółdzielni.
Nie ma tu wjazdu.
Proszę pana, idź, proszę iść do spółdzielni. Tam jest spółdzielnia.
To pan sobie idzie do spółdzielni. Proszę tu wyznaczyć wjazd. Tu nie ma wjazdu. Jedzie pan po chodniku, po drodze dla rowerów. Po trawie.
Przejeżdżam, patrzę, czy, czy jedzie rower i przejeżdżam.
Nie wolno tu... Najechał mnie pan. Jak pan patrzy?
Jak najechałem? Zaha zahamowałem.
Zahamował pan trzy centymetry ode mnie. Ja się przestraszyłem, że pan mnie rozjedzie.
Tak, rozjadę. To no bez, bez przesady, no kurde.
No rozjedzie mnie pan. Zatrzymał się pan trzy centymetry ode mnie. Mam to nagrane.
Proszę, prze, proszę przejść, bo ja chcę wjechać na stoisko.
Nie przejdę. Nie przejdę. Nie przejdę. Nie wjedzie pan tu dzisiaj.
No to sobie jadę naokoło.
Dobrze. Idzie pan. To jest... Ten pan to jest kierowca tego busa. Zauważył mnie, że nadal tu stoję, więc zawrócił i stanął. Pokażę wam na zdjęciu, gdzie stanął. O, tutaj stanął właśnie. No i teraz poszedł gdzieś, pewnie do spółdzielni. Jeszcze raz, był pan w spółdzielni i co się okazało?
Nieważne, nie będzie pan nagrywał.
Pan powie, co było w spółdzielni, bo ja tam też pójdę.
Ja czekam, ja czekam, no proszę bardzo, no byłem przed chwilą.
No i co powiedzieli?
Ja muszę dzwonić na Straż Miejską.
O, i co pan powie na Straży Miejskiej?
Póki, póki nie mamy, ja wiem co powiem. Nie musi pan.
Tak? No to pan zadzwoni, bo przed chwilą właśnie jechał tu radiowóz i mi odmachali, jak im pomachałem. Dobrze.
Będzie pan nam zastawiał, kurde, drogi bezprawnie.
Dobrze.
Gdzie pan tu jedzie? Dlaczego pan jedzie po trawie?
E, ja nie potrafię jeździć.
Jeździ pan po trawniku.
Nie, ja to, tu, ja tutaj nie jeżdżę.
Jeździ pan po trawniku.
Może to być takie. Zbyszku, oddzwonię później, oddzwonię później.
Nie można tu jeździć. Niech pan, niech pan tu...
Proszę pana, ja panu, ja panu powiem taką sprawę.
Tak? Jaką sprawę?
E, ja zatrzymywałem się tu. Może pan tą kamerką tam? Może pan tą kamerką?
Mogę, tak, tak. Tam gdzie ten rower, tak?
O, tutaj od, od, nie, od tej lampy, tu w tą stronę, tak?
Tak.
Ja się zatrzymywałem.
Tak. Tak.
Przyjeżdża, e, przyjeżdża strażak miejski, robi takie właśnie fotki.
Strażnik miejski.
Strażak, dla mnie to jest, wie pan, to żaden...
<laughs> Rozumiem, rozumiem.
No, e, stan przyjechał, mówi, że będzie mandat.
A.
Będzie mandat za to. Zdjęć narobił, mało tego, nawet mi te, przyszło do mnie powiadomienie.
No. No tam jest zakaz postoju, wie pan, ten znak okrągły za przystankiem tam.
Tak, przyszedł. Tak jest, tylko e, ja panu powiem tak, ja panu powiem tak, skoro pan tak interweniuje silnie.
Zakaz postoju. No, no. Tak.
O, proszę bardzo, pan tutaj zrobi ten, ten sklepik, proszę pana.
Tak, tak, widzę.
On miesięcznie odprowadza do państwa dziesięć tysięcy vat-u, siedem tysięcy, sześć.
Tak. Domyślam się, woda bardzo dobrze chodzi.
To, to, ale pan tego nie pije, to skąd pan może wiedzieć? Przecież pan nie pije, pan tego nie pije.
Pije, pije wódę jak...
To po co, po co pan tutaj wnika w to, skoro pan się do tego nie dokłada?
Proszę pana. Jak...
Powiem panu tak.
<laughs> Pije wódę.
Zezwolenie jest, zezwolenie jest. Pytam strażnika, jak ja mam ten towar tutaj dostarczyć? Proszę mi powiedzieć, jak ja mam ten towar dostarczyć?
To dzisiaj też pan będzie musiał zapytać.
Skoro, e, skoro, proszę pana, no niestety, e, niestety, proszę pana, e, ja wiem, Krymska sześć, i pan mi tutaj, tutaj, panie, panie, ja tu dwadzieścia lat, tego, tylko za każdym razem przychodzi co chwila inna jakaś woda.
Proszę pana, tam jest... Podejdziemy? To ja panu pokażę. Tak, tak, tak. Tam jest, proszę pana, rampa rozładunkowa. No. To ja pana tutaj dzisiaj nie przepuszczę.
To,
Gwarantuję to panu.
a no to pan może stać i stać, jak będzie tutaj, e, jak będzie tu, proszę pana, mleko, e, warzywa,
O, pan drugi dostawca też. Tak. Mleko już tu nie staje. Mleko staje tam przed tym zakazem.
mleko przyjeżdża, te dziury kto porobił?
Nie.
Ja, zobaczy pan, gdzie jadę.
To to może ten...
Jadę tu, gdzie nie, żeby nie robić kolejn. To jest, nie robię żadnych kolejn, ponieważ jest, proszę pana, ja pana rozumiem, że nie można jeździć, ale w takim razie pan mi pomoże.
Ja rozumiem. A znaczy robi pan następne. Dobrze, niech pan tu nie jeździ, tu nie wolno jeździć. Tak? No. To pan mnie słabo rozumie.
Nie, ja pana rozumiem.
Pomóc panu to nosić? Chętnie.
E, pomoże pan mi nosić?
Chętnie. Naprawdę. Tak, oczywiście.
Dobrze, tutaj ja się zatrzymam i
Dobrze. Nie, tam. Przed tym znakiem zakaz, zakaz postoju.
tam to nie będziemy to stamtąd nosić.
Tam stoi mleczarz i tam mleczarz mi powiedział, że strażnik miejski mu powiedział, że tam może stawać.
Strażnik miejski, ja pytam strażnika miejskiego, panie, jak ja mam ten towar dostarczyć? A którędy pan wjeżdża? A mówię, jak?
Proszę bardzo, jedzie pan po chodniku. Chce pan jechać po chodniku, po którym chodzą piesi?
W którym chodniku?
Po tym. To jest chodnik.
To, to chod, chodnik jest tu?
Tak.
<laughs>
No widzi pan, idzie, idzie pani piesza. Idzie?
No.
Idzie. No więc ona idzie po chodniku.
Tak, no.
Ona jest pieszą i ma tu prawo iść.
Tak, no, ma, jasne, ja oczywiście.
Ja jestem tak samo pieszym i też mam prawo tu iść.
Mhm.
I będę tu chodził w kółko, aż panu się znudzi.
A niech pan sobie, a niech pan sobie chodzi. Ale ja e, łapię pana za słowo, że pan mi pomoże po, e, ponosić ten towar.
Dobrze, dziękuję. Oczywiście. Tylko jak pan stąd odjedzie i stanie pan tam, gdzie można się zatrzymać.
Jeżeli... Dobrze, będziemy stamtąd nosić?
Będziemy.
Dobra, to niech pan tam, niech pan tam się udaje, ja już jadę.
Dobrze.
A, tak pan jedzie, tyłem. No dobra. Żeby się pan z autobusem nie zderzył, bo akurat jedzie. O, o cholera. <laughs> No, udało się. Nie, to nie, to nie był autobus jeszcze. Z tyłu jedzie autobus. Dobrze. No tylko półtora metra musi zostać. Półtora metra. Półtora metra musi pan zostawić. Nie ma półtora metra, przykro mi.
Pana, ja muszę też i autobusowi dać miejsce.
Ja wiem. Nie może pan tu niestety stać.
A niech, niech tam ciężkie, nie?
Za duży samochód. Za mało przejścia pan zostawił. No półtora metra chociaż powinno być.
Słucham? No nie.
Dobra, tędy se przejdą już. Dobra. Chociaż będzie, że to ja pan...
Mają ludzie miejsce.
To i tak ja pana zmusiłem do tego. Dawaj pan, co bierzemy? Wodę?
No wszystko musimy. Wodę, wódę,
Dobra, gdzie? Do tej wody?
do wody, do wody, do wszystkiego.
Dobra, zasuwamy. Zasuwamy. <laughs> Kurwa, noszę gościowi towar. <laughs> Ale jaja. <laughs> Dobra. Tędy?
Tak, tak, tak.
Dobra. Gdzie stawiamy? Na ladę?
Okej, dobra.
To jeszcze zrobimy takie ujęcie, że ja tu postawię kamerkę.
Nie, no otwierają się chyba. Chyba jest wszystko dobrze. O, i proszę, ostatnia partia wody należy do mnie. Wszystko! Ale nie zdążyliśmy. Przyjechali. Wszystko. Dobra. Piąteczka. Idziemy zobaczyć, co tam. Tu ma pani zły napis, bo nie powinien być włącznie ze sprzedawcą, tylko oprócz sprzedawcy.
Dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mogę państwu pokazać na, na, na szybko, o co mi chodzi?
Tak?
Proszę, jeden samochód
Oj, kierowca.
po trawniku miejskim
Ten samochód jechał?
tego pana, a to drugi samochód tamten.
Aha. Też ten... Sekundkę.
W tym samym miejscu. I to, to tylko tyle.
Dobrze, oczywiście my tutaj z panem akurat y, rozmawiamy też w tej chwili i y, w zakresie tych swoich czyn, oczywiście kompetencji podejmiemy czynności, tak?
Halo? A witam, Zbyszku.
Pana też poinformujemy.
Ale jakiś czynność?
Tak, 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 jesteśmy tu, mamy to.
Przecież on tu nic nie zrobił.
Ja nie mówię, że teraz zrobi, tylko pan akurat jeszcze o co innego nas się pyta, tak?
No, wiemy. Wiem, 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 wiem. Tak, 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 tak,
A.
Więc, więc po prostu też chcemy
tak. Zgoda.
To ja
jak gdyby panu
Dobra, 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 dzięki
pani, ja pani bez, ja pani
wyjaśnić, tak?
Zbyszku.
bez problemu to wyjaśnię w trzech słowach.
Dzięki, jesteśmy na miejscu.
Spółdzielnia wynajęła temu panu miejsce, ale nie pomyślała o tym, że nie będzie miał jak dojeżdżać.
Dokładnie, dokładnie.
Zgadza się, zgadza się.
Natomiast wszyscy doskonale wiedzieli poza papierami yy, między sobą, że będzie wjeżdżał tędy.
A ja chcę zrobić tak, żeby on tędy nie wjeżdżał.
Teraz mnie nagrywa.
Tak, zrobiłem temu panu zdjęcie.
Co chce pan? Co, co chciał pan informacje jakie?
Ja informację? Nie.
Teraz coś pan mówił?
A czy tak, jaki jest mandat za jeżdżenie po trawie?
Od dwudziestu do pięciuset złotych. Proszę pana,
O, pan bardzo
Mógłby pan
proszę
dobrze wie.
spisać?
Chodzi o to.
to, proszę to wyłączyć.
Nie, nie wyłączę.
Niech pan, ale i
Proszę wyłączyć.
Proszę pana, mam prawo nagrywać.
moje, in, moje informacje może pan w każdym chwili do...
Pan może mnie tylko nagrywać, ale nie tych ludzi.
Mogę tego pana też?
Nie tych ludzi.
Mogę.
Tak?
Pana mogę? A mogę pana bez ukrywania wizerunku umieścić?
Mnie, mnie
Nie,
Może pan nagrywa.
pan może? Proszę pana, pan mnie
nie, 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 nie,
No
nie może
nie, nie.
to nie ma
nagrywać.
Dobra, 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 sekundkę, sekundkę.
różnicy. Dobra, dobra.
Przyjechaliśmy, żeby rozwiązać problem.
Tak jest.
Jechał pan po tym trawniku?
Wjeżdżałem tak.
Dowód osobisty poprosimy. Pan jechał po trawniku, dowód osobisty koleżance.
Tak.
Jest ten człowiek, jest ten pan zgłaszający, zaczekaj pan.
Ale tych takich, ale takich panów, a ten pan, y, nagrywa pan to?
Ale ma prawo, ma
Bo
Nagrywam.
prawo, jest na prawie, zgłosił, to jest obywatelskie zgłoszenie, panowie dowody osobiste.
niedługo to będzie pan miał. Ale niedługo takich obywateli będzie miał konkurencji silną, bo teraz to...
A przestań, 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 przestań.
A pan jest trzeźwy na pewno? Bo coś tu alkoholem mi zaleciało.
Ja?
Nie no, żartuję,
Ja?
Proszę pana, zapowa...
nosiliśmy dwadzieścia kilo wody przed chwilą.
Ja?
Co robiliśmy?
Proszę pana, pan ma, pan ma,
Co robiliśmy?
Wódę nosiliśmy tu do sklepu.
pan ma normalnie, no, nie, bo to człowiek taki ten.
Ja mam dobry węch.
Panowie, posłuchajcie, nie ukrywamy, tak jak powiedzieliśmy, jest to obywatelskie zgłoszenie.
No. Mhm.
Przyjmujecie mandaty, mandaty będą nałożone na was.
E, w jakiej wysokości?
W kwocie to już odrębnie, proszę pan,
Tak.
Ja nie mogę tego wiedzieć, jaka to będzie kwota.
pan tutaj, pan nie może wiedzieć.
Tak.
Tak.
Pan nie musi wiedzieć. Pan tutaj z panią, a ja z panem.
Ja się odsunę może daleko, na bezpieczną odległość. O, do pojazdu to pani będzie długo szła, bo to jest ze trzysta metrów. Jakie? Jakie?
Ręka Beatka wie.
Dobra. Dzień dobry.
Dobry.
Piwo poproszę.
Oj, teraz to
Dla tego pana.
Ja jeszcze Beata
A, ten pan to poczeka.
Nie, no dobra, to poczeka.
za orężadę, ale to już Romek będzie płacił.
Dobra, to poczekamy, ja mam czas. Kurde, jaki mi, jaki mi dzisiaj humor ci strażnicy zrobili dobry. No na pięć stów to chyba nie wypiszę, no dzisiaj.
Ale proszę pana, co to pana interesuje?
<laughs> No nie, już, już nie.
A jak już jesteś pan, to pokaż pan tę facjatę, ja też pana tu sfotografuję.
Bardzo dobrze.
Skoro, skoro pan...
Zobaczy mnie pan na moim kanale. Proszę pana, nazywa się Samochodoza.
Jak, jak?
Samochodoza.
A skąd ta nazwa, niech pan mi powie?
Choroba od samochodo... Choroba od samochodowa, proszę pana.
Rozumiem, rozumiem. To, a to się udziela też i ludziom?
To się właśnie tylko ludziom udziela.
Aha.
No.
Przepraszam pana.
A?
Pan, ja z takim człowiekiem mogę sobie polemikę uprawiać.
Może pan.
Tak, no.
Yy, wezwiemy zaraz.
Słuchajcie, na temat nie wolno wam mówić o wyznaniach, o pochodzeniu. Proszę tego nie mówić.
Ale pochodzenie społeczne.
<laughs>
No, pochodzenie społeczne, proszę pana.
Dobra, proszę pana. Pan niszczy przestrzeń, za którą ja płacę i pan płaci podatki.
Proszę pana, a jakby był pan już tak jesteśmy, skoro przy tych finansach płacimy.
Tak. No, no.
Patrzny pański roczny podatek. Bardzo proszę mi powiedzieć. Skoro będzie pan na tym pański, pański roczny podatek.
Nie płacę w, w ogóle. Nie wiem, bo pracodawca mi odprowadza podatek.
Bo pan jesteś zwykłym pasożytem, proszę pana. Jesteś pan zwykłym pasożytem.
No jeżdżę, proszę pana, jestem kierowcą autobusów miejskich.
Jesteś pan... Tak jest, no.
<laughs> No, no tak.
Jest pan kierowcą, ale to tej, w tej nowej firmie, co to też tam z wiaduktu lubi spadać?
Nie wiem w jakiej, nie, znaczy nie, po, nie powiem, bardzo śmieszne, nie powiem panu w jakiej firmie, ale wożę, wożę, proszę pana, setki pasażerów.
Ta to ta firma? Nie. To pewnie takiej. Tak, setki pasażerów pan ci
Mhm.
Mhm.
Tak.
To ja panu teraz wytłumaczę tak w trzech słowach, bo wiem, że to pana nie interesuje, pana interesuje bardziej żartowanie sobie ze mnie.
Proszę pana, mnie nie interesuje pańskie żartowanie, pańska interwencja,
Sobieskiego?
To ja panu
dla mnie to jest chore.
Sobieskiego, Sobieskiego?
wytłumaczę teraz na serio, o co mi chodzi.
trzydzieści pięć. No.
Niszczy pan, proszę pana, trawnik, roznosi...
Proszę pana, ja, ja mogę, ja nie, skoro zaczęliśmy, proszę pana, to tak, w poniedziałek, godzina dziesiąta, witam pana tutaj, razem nosimy.
Ja dokończę, momencik. I nie, ja teraz dokończę. Dobra. Ale to już będzie płatne.
Czwartek o godzinie dziesiątej.
Ale to już będzie płatne, proszę pana.
O, można jeszcze pana tutaj, proszę tutaj.
Tak. Weź panu.
To już będzie płatne, proszę pana.
E,
Wie pan, kto wezwał Straż Miejską?
nie wiem. A i miał obywatel, i miał prawo.
Tamten pan. Tamten pan wezwał Straż Miejską.
I miał prawo, bo pan mu, bo pan mu blokuje dostęp do stanowiska.
Jak ja mu blokuję dostęp do stanowiska?
Pan, bo pan przed koła staje. Panie, pan normalnie rzuca mi się pan pod koła, później, później będzie.
Ale ja stoję na chodniku. Dokładnie.
Przecież ja, proszę pana, wjechałem i tu pan mi wyskoczył z prawej strony.
Co pan?
Ja mam słupek.
Tak?
Jak, jeżeli pan jeździ ciężarowym samochodem, ale duża szyba.
No nie, akurat ciężarowym nie, ale mam
Dużą szybę tam ma.
Proszę uprzejmie, panie kierowca.
zamiar, mam zamiar.
Dobrze.
Dowód.
Nie, no dobra.
I pan wtargnął mi na trawnik. Na trawnik, tak?
Wtargnąłem na tra... Wtargnąłem na trawnik?
Trawnik, tak, wtargnął mi.
Może to będzie tytuł filmu. Wtargnął mi na trawnik.
Tak, niech pan na pewno. Panie, panie, jaki to...
Dobra, panowie, rozchodzimy się, dziękujemy.
Dobra, do widzenia. Można już?
Można, można.
Pani mi sprzeda piwo dla tego pana, bo mam dzisiaj bardzo dobry humor.
A, panu to ja właściwie nie sprzedam.
Słucham? Nie sprzeda mi pani piwa?
Nie, jak pan robi takie numery, to pan...
Jakie numery? To nie ja wezwałem strażników miejskich, to ten od książek ich wezwał. No pani kochana.
Yy. To co z tego, że nie wjecha, bo to to jest...
Przepraszam.
Yy...
Przyniosłem pani cały towar do tego sklepu. Nie sprzeda mi pani jednego piwa?
Nie, nie sprzedajemy temu panu piwa.
Okej.
No właśnie, za to to pan...
Ten pan może być nietrzeźwy, ja jeszcze będzie ten.
Dobrze, do widzenia.